Tropem Białego Królika udali się widzowie w Teatrze Dramatycznym. Właśnie tu odbyła się premiera spektaklu przygotowanego przez młodzież w Stołecznym Centrum Edukacji Kulturalnej. Przez dwa tygodnie zimy w mieście młodzi aktorzy przygotowywali ten spektakl w ramach warsztatów FOSA, czyli feryjnych otwartych spotkań artystycznych. Muzykalowe zakończenie zimy w mieście było bardzo udane. Ukoronowana przedstawieniem FOSA odbyła się w tę ferię już po raz dziesiąty.
Rozejrzyj się i zobacz, że wszyscy są stuknięci.
Stanisław Ignacy Witkiewicz, Ewa Rubinstein, Jan Bułhak, Karol Beyer i wielu innych słynnych fotografików zafascynowanych było lokomotywami parowymi. W Muzeum Kolejnictwa w Warszawie można zobaczyć wystawę unikalnych fotografii Szalona lokomotywa. Zdjęcia między innymi ze zbiorów wielkich muzeów amerykańskich w Nowym Jorku, Filadelfii, Bostonie i muzeów polskich w Łodzi, Zakopanem i Warszawie tworzą niezwykły klimat fantastycznych parowych machin i wszystkiego, co się niegdyś z nimi wiązało. Wystawa potrwa do końca marca. Ostatnie dni karnawału nie obyły się bez zabaw i balów. W Muzeum Pałacu w Wilanowie w Oranżerii już po raz siódmy Wielki Bal. Tym razem w stylu Empire. Wydało go Stowarzyszenie Regimentów i Pułków Polskich tysiąc siedemset siedemnaście do tysiąc osiemset trzydzieści jeden Arsenał. Rozpoczęto tradycyjnie polonezem. Mogliśmy podziwiać efektowne mundury panów i bajeczne kreacje dam. Jest coś w modzie tamtych czasów, co przykuwa wzrok. Po polonezie uczono się dawnych tańców i pląsano historycznie aż do północy. Na krakowskim przedmieściu w Kordegardzie po raz kolejny zorganizowano wymienialnię książek. Każdy mógł przyjść i zamienić przeczytaną już pozycję na nową, jeszcze nieznaną. Jednym z warunków wymienialni jest pozostawienie w książce życzeń dla kolejnego czytelnika. Kiedyś w Kordegardzie Gebethner i Wolff mieli swój skład woluminów, historycznie zatem miejsce dobrane jest odpowiednio.
W wymienialni na chętnych czekało wiele naprawdę ciekawych książek. Kolejna zaprasza już w marcu.
Tak, a jak założę to, to brzmi tak.
Zmieniona barwa jest? Bardzo czy nie?
Jakie dźwięki, często zaskakujące, można wydobyć z takich instrumentów i jak razem grają? W Domu Kultury Praga koncert dla małych i dużych. Pizzicato contra legato. Przede wszystkim dla małych. Możliwości smyczków, tych dużych i tych mniejszych, okazały się fascynujące. Słuchano z zapartym tchem.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.